Nowy odlotowy krem o smaku pralinek z dodatkiem chrupiących orzeszków. Tylko od KFD.
Trening dobry, dzisiaj trening z Paleciakiem pod kulturystykę. Cieszysz się?
Tak.
Więc dzisiaj będzie zmęczony. Coś innego niż trójbój siłowy. Jedziemy z tematem i... Popy nie ma.
Metr bliżej.
Tak, pierwsze ćwiczenie to jest te, które nie lubisz, czyli podciąganie na drążku podchwytem i wyciskanie hantli na skosie. Przygotuj tutaj skos. Celem tego treningu jest osiągnięcie trochę wyższej gęstości, więc trochę dzisiaj napracuję tej objętości. Dobra, i podciąganie na drążku pierwsze. Ma problemy z najszerszym, więc zdecydowałem, że zacznę od podciągania na drążku, tak?
Nie ma na razie problemów z czymś, czego nie ma, czyli najszerszego.
No, najwyższy tyłem. Na razie jest najwyższy, a chcemy zrobić, żeby był najszerszy.
Najwęższy przodem. Czekaj, to może tu się zrobi.
No, podchwytem, podchwytem.
Wiem, wiem. Nie, tu będzie lepiej.
5 razy. Pauza u góry, raz. Też bicepsy poprawi dzięki temu, bo ma je słabe. I też zmobilizuje sobie, chociaż trochę plecy puszczasz, ale nie szkodzi. No dobra, to jest kulturysta, to może, nie? No. Ale miałeś się opuścić wolno.
No, ja wiem, ale jeszcze ból. Ból w przedramieniu jest.
No. Dawaj.
I'm wrestling.
A, arm wrestling, no nie.
I'm wrestling i boli.
I?
Takie ciężkie.
Ja.
Co to się odjebało? <laughs> Ale widzisz, jak brzuch napiął, że to jest w końcu. <laughs> O Jezus.
Rozpakałem się. Kąt pachowy 45 stopni gdzieś tak, dobra? O, tak. I sobie prowadź lekko pod ukos, tak, dokładnie. Będzie bezpieczniej. Jestem rozpakany, ale tu, bliżej, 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 o tu, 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 widzisz tu? O, tak. Dzięki temu takie wyciskanie staje się bezpieczne, mniej inwazyjne, ale tak samo efektywne.
Ile?
12 razy. 4.
7. 8.
Tak, ten trening znacznie różni się od tego, co robił wtedy w trójboju siłowym. Miał długie przerwy, mógł się bawić, gadać, pisać na telefonie i co tam jeszcze robił w ubikacji, nie wiem. Natomiast tutaj ma wysoką gęstość, krótkie przerwy, dużą ilość powtórzeń, pompa i musi się zmieścić w przerwie.
O kurwa.
Raz.
Pełny zwis. Dawaj, no. 12 razy. Super seria. Z podciąganiem. Dlaczego taka wersja? Ponieważ górę klaty ma słabą, bo ciągle wyciskanie leżąc nigdy nie robi takich ćwiczeń. A podciąganie na drążku jako najszerszy i podchwyt, aby trochę zaakcentować tutaj łapy, bicepsy. Wolniej w dół. Skup się na fazie ekscentrycznej. Ładnie rozciągaj wolno. Mięśnie to lubią.
Dobra.
Ok, to już była czwarta seria. Teraz zrobimy gigant serię z akcentem mocnym albo z priorytetem na plecy. Czyli wiosłowanie hantelkami z pauzą w oparciu o klatę, później dipy i na końcu rozpiętkę, co mówię, face pull na wyciągu. Gigant seria, tutaj robimy więcej niż dwa ćwiczenia pod rząd, czyli trzy ćwiczenia pod rząd, w krótkich przerwach bądź bez przerw. I później po trzech tych ćwiczeniach robimy przerwę długą. Wyżej wejdź, wyżej wejdź. O, i wtedy widzisz, patrz, w powietrzu jest, nie? Widzisz, jakie myślenie jest fajne? No.
O, myślenie. Komu to potrzebne?
Nogi do tyłu. Nogi do tyłu, bo się będziesz obijał. No, dawaj.
O jaja.
No, raz.
Ja trenuję jak na scenie.
6.
Uśmiech do twarzy.
I pauza u góry.
Uśmiech na twarzy do...
No, 7.
A!
Wolniej w dół. 8.
Do reporterów.
Dobra, wystarczy. Dipy teraz. Czekoladowe.
Jak mam skoczyć teraz?
Hop.
Dobra. Tak lekko.
I wolno. Raz. Dwa. Pochylaj się bardziej. 3. 4. 5. 6. Trochę niżej. 7. 8. Dobrze. I teraz idziemy face pull, proszę pana.
Kurwa.
I idziesz. I wiosłujesz, znaczy wiosłujesz i przyciągasz tak, nie?
Ale z spięciem łopatki?
No, możesz nie musisz, no, możesz nie musisz. Dawaj. Nadgarstki do tyłu jeszcze, same nadgarstki, dawaj. No.
Już nie ma wyżej.
Tu. No, dawaj. 4. Face pull, czyli co face pull?
Facepul.
Ciągnięcie do ryja.
No, tylko nie całym ciałem, ty ciulu.
Moje plany treningowe.
No, nie całym ciałem. Nie całym ciałem. Do tyłu bardziej jeszcze nadgarstki.
Ile tego robić?
No jeszcze 15 razy, 15 razy.
60?
Zawsze mi śmieszny ciul. Dobra. Idziemy w wiosłowanie, dalej walczymy o jego najszerszy. Dlatego w takiej wersji pauza u góry. No i minimalnie łapki. U niego to wystarczy, on teraz arm wrestling, jakby to powiedział, trenuje. Potem mamy dipy, czyli idą mocno łapy, czyli triceps oraz klatka piersiowa. Inne ćwiczenie niż wyciskanie leżąc. W większym zakresie, szczególnie wyprostu ramienia. I wolnie w dół. Żeby ta klatka się wolno rozciągała. Pochylaj się mocno. No i ciągnięcie do ryja.
Stanie. Bardzo mi dobrze się kojarzą te warkocze.
15 razy. I do siebie wydech. No i ostatnia para ćwiczeń, czyli łapy, czyli biceps, triceps.
Co się dzieje u mnie? Das ist unmöglich.
Łokcie do przodu. 3, do łokcie do przodu pchaj. 4, 5, nie bujaj się. 6, 7, dawaj. 8, do 16, 9, 10, 11. Tylko nie machaj całym ciałem. Skup się na technice, na czuciu mięśniowym.
No, trzeba będzie zejść z ciężaru, nie?
Czego nie miałeś? Masz czuć odbyt. Jak srasz, to masz czuć odbyt.
16.
I 10 razy, dawaj. 2.
6, 7. Palcikowi trzeba liczyć, bo nie potrafi liczyć do 10. Jest git.
O pierdol! Co to się odjebało?
Dobra, skończyliśmy trening. Jo już po treningu, tak?
Tak, spocony. Bardzo szybki trening, z tym, że męczący.
Spocił się nawet, zobaczcie.
Coś nowego. Będzie trzeba było przestalować głowę na taki trening.
Oczywiście możecie z takiego treningu korzystać śmiało. Możecie robić formę z paleciokiem, nie jest to nic skomplikowanego. Priorytet oczywiście na górę, tak?
Nie na głowę. I za free, kurwa.
Za free, za free, kurwa. Za darmo to, kurwa, się opłaca, nie? Dobra, więc dopingujcie, dopingujcie paleciaka.
Doping, doping. Doping lubię, dziękuję.
No i tyle. Idziemy z tematem. Kolejnym odcinkiem później. Dół, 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 tak? Dół.
Dół jest w fenomenalnej formie, szczególnie w środę.
Pokaż dół wszystkim. Pokaż. O, tak. Więc jeśli chcielibyście zobaczyć jego dół, to napiszcie komentarz.
Na priv. Walcie na priv.
Chcemy zobaczyć jego dół. Walcie na priv, śmiało.
Łapy nie ma. Big Mike będzie ze mnie dumny.
ਐਵੇਂ ਕਰੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ।